Cześć, witajcie na kanale Vlogerki Games. No i właśnie,
Mogę jeszcze 20 minut.
no więc jeszcze nagrywamy pierwszego vloga
Te wszystkie chwile, gdy chodzisz mi parady, wszystkich klubów puszczają cię na mnie.
Tak, pierwszego! I teraz wam pokażemy
naszego kolegę
Myślisz, że złamałeś mi moje
Szymona Kapustę.
Szymon Kapusta.
serce. Myślisz, płaczę sama, lecz nie znasz mnie.
I on pokaże sztuczkę kaskaderską.
Niby.
Chciałam pisać zbędnych słów, żeby
Niby, tak niby.
Niby, niby, niby,
Niby.
inni nie myśleli.
niby.
Dzwonisz do mnie, kiedy mi już nie zależy.
To czekaj.
Teraz już nie cofnę się, zostań sobą, też to wiesz. Nie chcę się zatrzymać, słuchaj, nie przeżywaj.
No.
Mama lubi wszystkich, wszystkich oprócz ciebie. Nigdy nie chciałam przyznać, że to złe.
Wow!
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Super. Jeszcze raz!
Zajęłam sobą tylko się, nie myślałam, co gdzie jest. Teraz wiem, samej dobrze śpi mi się, więc jeśli tak
Dawaj tutaj bliżej.
Spoko.
bardzo się sobie podobasz, odejdź, kochaj tylko siebie.
Idziemy teraz na drugie bloki. No nie chłódźcie za nami. Idziemy.
Nawet jeśli myślisz, że czuję,
Tu super fotka.
Tu by się przydała fotka.
wiem.
Dawaj, róbcie screeny.
Odejdź, kochaj tylko siebie.
Screeny.
Nie pasują ci moi bliscy.
Spoko.
Jeszcze te serduszko, poczekaj.
Problem w tobie jest, a nie w nas wszystkich.
Jeszcze na takim, o, jeszcze na takim.
Dobra, już nie trzeba.
Powtarzałeś, że ciągle się mylę.
Teraz
Nie zapomnę, skąd jestem, skąd idę. Nie chciałam pisać zbędnych słów, żeby inni nie myśleli. Dzwonisz do mnie, kiedy mi już nie zależy. Teraz już nie cofnę się, zostań sobą, też to
czerwonym.
Teraz władczyni kanału będzie jeździła na rowerze.
wiesz. Nie chcę się zatrzymać, słuchaj, nie przeżywaj.
To dalej trochę.
Mama lubi wszystkich, wszystkich oprócz ciebie.
O, ja muszę przeskoczyć.
Nigdy nie chciałam przyznać, że to złe.
Nie uważaj.
Zajęłam sobą tylko się, nie
Chciałam powiedzieć, nie uważaj. <laughs>
Bo mi
myślałam, co gdzie jest. Teraz wiem, samej dobrze śpi mi się, więc jeśli tak bardzo się sobie podobasz,
masz drzewko. Dobra, mi nie. Mnie na. A co robię?
Nasza bywalczyni.
odejdź, kochaj tylko siebie.
Gdzieś tam telefon.
Ja trzymam za to.
Nawet jeśli myślisz, że czuję, wiem.
Jedziemy!
Ja.
Odejdź, kochaj tylko siebie.
Ja.
Weo, weo, Już jeszcze! Okej.
No masz głowę jak kapusta. Przejmuję rower.
Przyjmuję rower. Więc tak, ja zaraz wracam.
Screena róbcie!
Kładę telefon, zaraz wracam, bo muszę iść do domu.
Hej, przejąłem bloga Szymon Kapusta i...
Co ty? Nagrywasz mojego vloga? <laughs> Ona się wywali.
Zobaczycie, co się stało.
Nie, ale się ubrudziłam.
Spoko, nic się nie stało.
Szymon Kapusta przyjął na vloga!
Więc...
Wypadł stąd!
Dobra.
Nie.
Więc u nas na czysto, tam gdzie my mieszkamy, takie rzeczy się dzieją, po prostu szok.
Tak, chodzi o dwie osoby. Jest Christian.
I Weronika.
Christian się w niej kocha, a za to już Weronika nie.
Zobaczcie, umiem sufle. Odejdź. Odejdź.
Ja też umiem.
Odejdź, ja teraz nagrywam. No, Amela.
To ja też chcę pokazać swoje słówko.
Wiem, mam mokre buty, nie musicie nic będę.
To się robi szybko. Jeszcze umiem coś takiego.
Dobra, nie wiem, czy było widać.
Sufle rządzą! Dobra, teraz idziemy do naszego bloku.
Sufle rządzą.
I ja będę skakał może.
I zaraz skończymy bloga.
Vloga.
Bloga. Ja...
Masz, Amelia, już masz 20 minut.
O nie. Ej.
Tu jest trzepak, ale są na nim rzeczy, więc źle. Byśmy coś porobili. Ja z tego trzepaka kiedyś spadłam. Uwierzycie? Tutaj z góry spadłam. Stąd spadłam. To jest moja koleżanka. Więc to na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym. Pa, pa, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie nasz kanał. Widzimy się w następnym vlogu lub odcinku jakimś.